Prawdziwa miłość nie jest mierzona przez lajki pod twoimi zdjęciami, ale przez to, kto wspiera cię, gdy kamery są wyłączone. Miłość jest jak przepis babci. Potrzebuje cierpliwości, czasu i wielu tajemnych składników. Jeśli szukasz spokoju ducha, spróbuj wyłączyć telefon i posłuchać śpiewu ptaków. Nie patrz tak na mnie, to nie boli. Obiecuję. Spokój ducha jest jak ogród. Jeśli nie wyrwiesz chwastów na czas, przejmują one kontrolę nad wszystkim. Zazdrość jest jak zły cholesterol. Po prostu cię pochłania od środka. Lepiej skup się na swoich własnych bitwach. Pamiętaj, że podczas gdy tracisz czas patrząc, co mają inni, twoja własna zupa stygnie. Zaangażowanie to nie tylko wspólne zdjęcie w mediach społecznościowych, ale pozostanie, gdy sprawy stają się trudne. Zaangażowanie jest łatwe. Utrzymanie zaangażowania to praca dla bohaterów. Miłość Boga jest jak kawa babci. Zawsze tam jest, gorąca i gotowa, aby cię pocieszyć. Jeśli myślisz, że Bóg cię zapomniał, zapytaj księżyca, ile nocy świecił bez oczekiwania niczego w zamian. Miłość matki jest jedyną rzeczą, której nie możesz kupić za wszystkie złoto świata. Jeśli uważasz, że miłość matki jest przesadzona, poczekaj, aż sam zostaniesz rodzicem i porozmawiamy ponownie. Życie daje ci drugie szanse, czasem przebrane za katastrofalne zakończenia. Nie lekceważ drugiej szansy. To wszechświat mówi, spróbuj jeszcze raz, ale z większą determinacją. Wdzięczność jest najlepszym makijażem. Sprawia, że wyglądasz lepiej, niezależnie od tego, co masz na sobie. Wdzięczność jest darmowa, ale ma moc zmieniania twojego dnia i dnia innych. Prawdziwe przyciąganie nie jest fizyczne. To wtedy, gdy ktoś cię rozumie bez potrzeby wyjaśnień. Przyciąganie jest łatwe. Utrzymanie zainteresowania to prawdziwe wyzwanie. Szacunek jest jak poranna kawa. Niezbędny, aby dobrze rozpocząć dzień. Szanuj innych, nie dlatego, że na to zasługują, ale dlatego, że szanujesz siebie wystarczająco, aby się nie poniżać. Miłość partnera nie jest doskonała. Jest jak dobra solse, potrzebuje swoich przypraw, czasu gotowania, a czasem odrobiny wysokiego ognia. Spokój ducha osiąga się, przestając śledzić perfekcyjne życie, które pokazują na Instagramie, i zaczynając żyć swoim. Zazdrościć życia innych to jak myśleć, że księżyc jest mniej jasny, ponieważ nie ma neonowych świateł.
Prawdziwe zaangażowanie jest jak roślina. Jeśli jej nie podlewasz, usycha, ale jeśli dbasz o nią, rozkwita. Bóg nie zawsze daje ci to, czego chcesz, ale zawsze daje ci to, czego potrzebujesz, a czasem to, czego potrzebujesz, to porządne skarcenie. Miłość matki jest jedyną siłą, która może przekształcić dom w dom rodzinny. Życie czasem daje ci cytryny, ale wiesz co? Najlepsza cytryna rośnie z tych samych cytryn. Wdzięczność na czas jest jak nawożenie ogrodu życia. Sprawia, że wszystko rośnie lepiej. Powierzchowne przyciąganie trwa do momentu pojawienia się pierwszej zmarszczki. Prawdziwe przyciąganie trwa, nawet gdy zmarszczki się mnożą. Szacunek nie jest wymagany. Jest zdobywany i zaczyna się od szanowania samego siebie. Miłość to nie znalezienie kogoś, z kim możesz żyć, ale znalezienie kogoś, bez kogo nie możesz żyć. Aby mieć spokój ducha, czasem trzeba częściej mówić nie niż tak. Zazdrość jest najgorszym wrogiem sukcesu. Świętuj sukcesy innych, a twoje przyjdą, zanim się zorientujesz. Prawdziwe zaangażowanie nie objawia się w słowach, które mówisz, ale w działaniach, które podejmujesz, gdy nikt nie patrzy. Miłość Boga odczuwa się w każdym świcie, w każdym szczerym uścisku i w każdym wspólnym uśmiechu. Matka to ktoś, kto może zająć miejsce wszystkich, ale jej miejsca nikt inny nie może zająć. Życie jest ekspertem w dawaniu drugich szans. Czasem trzeba tylko szeroko otworzyć oczy i serce. Wdzięczność nic nie kosztuje, ale jest warta więcej niż całe złoto świata. Powierzchowne przyciąganie to tylko początek. Przyciąganie dusz to to, co naprawdę utrzymuje płomienie. Szacunek to prezent, który dajesz sobie, dając go innym. Okazje są jak pociągi. Jeśli zaśpisz na stacji, nie oczekuj, że pociąg zatrąbi, aby cię obudzić. Cierpliwość to zagubiona sztuka, ale jeśli ją znajdziesz, oszczędzisz sobie wielu zmarszczek na czole. Marzenia nie mają daty ważności, ale wymagają dobrej dawki kawy i determinacji. Pokora jest jak drogie perfumy. Kto je nosi, nie zawsze zdaje sobie sprawę, ale wszyscy inni tak. Sukces nie jest celem. Jest serią małych kroków, które robisz każdego dnia, z wpadkami włącznie. Mądrość nie jest mierzona tytułami na ścianie, ale liczbą razy, kiedy wstajesz po upadku. Czas jest najlepszym prezentem, jaki możesz dać, ponieważ raz dany, nie można go odzyskać. Ciężka praca jest jak dobry gulasz. Wymaga czasu, wysiłku i nie zawsze pachnie dobrze na początku, ale wynik jest tego wart. Ciekawość nie zabiła kota, Utrzymała go przy życiu i uczącym się każdego dnia. Prawda jest jak słońce na twarzy. Może boleć na początku, ale w końcu cię uszczęśliwia. Przebaczenie to prezent, który dajesz sobie. Trzymanie urazów to jak picie trucizny i oczekiwanie, że drugi się rozchoruje. Ryzyko jest solą życia. Bez niego wszystko byłoby mdłe. Kreatywność jest jak roślina. Potrzebujesz ją podlewać nowymi pomysłami i wystawiać na słońce doświadczenia. Wiedza to potęga, ale tylko wtedy, gdy jej używasz. W przeciwnym razie jest to tylko martwy ciężar w twoim mózgu. Szczęście nie jest celem, to sposób podróżowania. I pamiętaj, zawsze możesz zmienić trasę. Prawdziwa przyjaźń nie jest mierzona latami, przez które znasz kogoś, ale przez liczbę razy, kiedy byli tam, gdy naprawdę ich potrzebowałeś. Uczciwość jest jak zdrowa dieta, trudna do utrzymania, ale wyniki są nieporównywalne. Wytrwałość jest najlepszym antidotum na niepowodzenie. Za każdym razem, gdy się podnosisz, jesteś o krok bliżej sukcesu. Piękno zanika, ale dobroć i inteligencja trwają. Inwestuj w to, co naprawdę się liczy. Zdrowie to nie tylko brak choroby, to dobre samopoczucie w swojej skórze i umyśle. Czytanie jest dla umysłu tym, czym ćwiczenia dla ciała, niezbędne. Śmiech to najlepsze lekarstwo i nie ma skutków ubocznych ani nie wymaga recepty. Bycie sobą w świecie, który nieustannie próbuje cię zmienić, to największe osiągnięcie. Hojność nie jest mierzona przez to, co dajesz, ale przez sposób, w jaki to dajesz. Hojne serce jest warte więcej niż tysiąc prezentów. Natura jest najlepszym nauczycielem. Ucz się słuchać szeptu drzew i śpiewu rzek. Szacunek dla środowiska to prezent dla przyszłych pokoleń. Dbaj o swój dom, który jest domem wszystkich. Technologia może połączyć cię ze światem, ale nie zapomnij odłączyć się, aby połączyć się ze sobą. Pokora to najbardziej eleganckie ubranie. Nigdy nie wychodzi z mody. Siła nie jest mierzona liczbą upadków, ale liczbą razy, kiedy się podnosisz. Niezależność to luksus, który opłaca się odpowiedzialnością i trudnymi decyzjami. Przygoda nie zawsze oznacza dalekie podróże. Czasem to spojrzenie nowymi oczami na to, co masz blisko siebie. Pamięć to skarb, ale życie w przeszłości to więzienie. Ucz się puszczać. Spokój nie znajduje się w absolutnej ciszy.
ale w zdolności do zachowania spokoju wśród hałasu. Zaufanie jest jak kryształ. Raz złamane, nigdy nie wraca do pierwotnego stanu. Dbaj o nie. Edukacja nie kończy się na dyplomie. To podróż na całe życie. Jeśli twoja partnerka odmawia seksu oralnego, ważne jest, aby mieć otwartą i szanującą rozmowę na temat jej uczuć i granic. Intymność w związku opiera się na wzajemnym szacunku i zrozumieniu potrzeb i pragnień obu stron. Najpierw weź pod uwagę, że każda osoba ma swoje własne preferencje i granice w kwestii intymności. Mogą istnieć emocjonalne, fizyczne lub psychologiczne powody jej odmowy. Może ma niepewności, doświadczenia z przeszłości, które wpływają na jej uczucia, lub po prostu nie czuje się komfortowo z tą praktyką. Kluczowe jest podejście do tematu z empatią i bez osądzania. Zapytaj ją, jak się czuje i jakie są jej myśli i emocje dotyczące intymności seksualnej w ogóle. Aktywne słuchanie i autentyczna troska o jej dobrostan wzmocnią wasze emocjonalne połączenie. Ponadto podziel się swoimi własnymi uczuciami i potrzebami w sposób szczery, ale delikatny. Wyjaśnij, dlaczego pewne praktyki mogą być dla ciebie ważne, ale rób to bez nacisku i wymagań. Kluczem jest znalezienie równowagi, w której oboje będziecie czuć się komfortowo i usatysfakcjonowani. Intymność można pielęgnować na wiele sposobów, nie tylko poprzez seks oralny. Razem odkrywajcie inne formy fizycznej i emocjonalnej więzi, które mogą być przyjemne dla obu stron. Mogą to być pieszczoty, masaże, głębokie pocałunki i inne formy wyrażania uczuć. W końcu pamiętajcie, że intymność jest dynamiczną częścią związku, która może zmieniać się z czasem. Utrzymywanie otwartej i ciągłej komunikacji na temat swoich pragnień i granic pomoże zapewnić, że oboje będziecie czuć się doceniani i szanowani. Intymność umacnia się poprzez komunikację, empatię i miłość, a te cechy są fundamentem trwałego i satysfakcjonującego związku. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij kliknąć lubię to i podzielić się nim z przyjaciółmi i rodziną. Chętnie poznam Twoje opinie na temat moich rad, więc zostaw komentarz poniżej. Która rada była Twoją ulubioną? Masz jakieś historie, którymi chcesz się podzielić? Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, upewnij się, że subskrybujesz kanał Mądra Starość, aby nie przegapić żadnych przyszłych porad i refleksji. Każdego tygodnia przynoszę coś nowego i jestem podekscytowana, że mogę dzielić się z Wami więcej wyjątkowych chwil. Do zobaczenia w następnym filmie. Moi drodzy, dbajcie o siebie i pamiętajcie, mądrość przychodzi z wiekiem, ale szczęście pochodzi z serca. Do zobaczenia wkrótce.